Cześć wam. Nie chcielibyście, żebym was zaśpiewał, więc spróbuję pokazać co innego, ale do tego będę potrzebował dwie osoby z publiczności. Mogę ciebie prosić? Mamy jedną osobę i jeszcze jedną osobę. To musi być dobro. Ona musi się sama zgłosić. A jury może iść. Dobrze, to zapraszam. Adrian, Amelia, Adrian i Sofia. Dobrze. Słuchajcie, możecie usiąść. I słuchajcie, słuchajcie. Jak mogliście się domyśleć albo nie, zajmuję się, brawo, magią. Więc mam tutaj dwie talie. Jedna dla ciebie. Jedna dla ciebie. Na razie ich nie ruszajcie, zostawcie. To są talie kupione w sklepie. To są takie bajcykle, jeżeli oglądaliście jakieś pokerowe filmy. Pamiętajcie, nie gramy w pokera. Hazard jest zły. Ale jeżeli kojarzycie tego. Raz, dwa, trzy.
Ej, przepyszne bułeczki.
To się nazywa magia, wyłączenie mikrofonu w czasie występu. Dobrze. Zacznijmy od ciebie, Sofia, ok? Słuchaj, spróbuję wpłynąć na ciebie w pewien sposób, ok? Wpłynąć w sposób psychologiczny. Nie wiem, czy wiesz, ale jest coś takiego, że jeżeli powiem ci, nie myśl o różowym słoniu, to o różowym słoniu pomyślisz. Tak. I słuchaj, tak samo będę ciebie prosił, żebyś pomyślała o jednej karcie. Mamy 52 karty, ponieważ w talii mamy 52 karty. Nie liczymy jokerów, ponieważ one są dodane później, więc mamy 52 karty. Pomyśl o jednej karcie. Jeżeli to jest dama serce, zmień kartę. Jeżeli jest to karta czerwona, to możesz przy niej zostać. Jeżeli jest czarna, to zmień. I teraz, jeżeli chcesz, możesz zostać przy swojej karcie albo zmienić na totalnie nową. Masz swoją kartę w głowie? Zmieniłaś chociaż raz? Dobrze, i teraz powiedz na głos, co to jest za karta. Siódemka jaka? Czerwona, a jaka czerwona? Mamy diamenty i mamy serca. Czyli siódemka serce. Teraz jeszcze raz dam ci opcję. Masz 5 sekund. Możesz zmienić swoją kartę. 5, 4, 3, 2. Ósemka czerwona. Jaka ósemka? Serce. Czy poszło się o jeden do góry? Na pewno? Możesz zmienić.
Dobra, to niech będzie czarna.
Ósemka czarna. Pik czy tref? Najczęściej nie zmieniają.
Ósemka pik czy trefl? Pik, czyli tak jest czarne serce. I po raz pierwszy. Na pewno chcesz zostać, czy... Dobrze, jest. Więc jakbym mógł od ciebie wziąć, proszę, talię. Patrz. Ty... Dobrze. Nie ruszyłem tej talii od początku, tak? Ty cały czas miałaś ją w ręce, nazwałaś ósemkę pik. Na głos. Jakbyś mogła mi tylko potrzymać mikrofon. To będzie ciekawe. Wszystkie karty są w jedną stronę, widzisz? Oprócz jednej. Wszystkie karty. Jaka była twoja karta?
No, serce.
Ósemka?
Ósemka serca. Czarna.
Czarna. Ósemka czarna serce. Bardzo tobie dziękuję, możesz wrócić na swoje miejsce. I teraz zostałaś ty. Okej, ja sobie usiądę, żeby było bardziej klimatycznie. I słuchaj, umiesz tasować karty? Tasować karty. Mieszać. I bardzo dobrze, bo nie będziesz musiała tego robić. Więc teraz otworzę jedną ręką, widzicie? Z pomocą drugiej, ale dobrze. I słuchaj, weź tą talię, proszę. W taki sposób. I słuchaj, teraz przełóż albo podnieś mniej więcej połowę. Ok, tyle? Ile chcesz? Możesz zmienić. Chcesz zmienić? Dobrze. I słuchaj, teraz górną połówkę, czyli tą, obróć o 180 stopni. Dokładnie tak. I połóż ją na górze. Idealnie. I słuchaj, ja się odwrócę, będę do was stał tyłem. Niegrzecznie troszkę, ale trudno. I słuchaj, teraz rozłóż przed sobą karty w rękach. W rękach, w rękach, w rękach. I pierwsza karta, która będzie odwrócona, będzie twoją kartą, ok? Nie pokazuj mi, pokaż wszystkim, co to jest za karta. Już? Pokazałaś? Aha, dobrze. To upewnij się, że wszyscy widzieli. Czy wszyscy widzieli? Czy wszyscy widzieli? No i bardzo dobrze. Teraz włóż tą kartę z powrotem gdzieś do środka. Połóż wszystkie karty normalnie, tak żeby nie były pomieszane. Dobrze, ja sobie wezmę te karty. Bardzo ci dziękuję. I ogólnie nie zadawałem tobie takich pytań jak Sofii. Natomiast i tak na ciebie wpłynąłem. Widzisz, usiadłaś na odpowiednim krześle.
Nie wiem, czy możecie zauważyć, ale na tym krześle nic pod spodem nie ma. Natomiast na twoim coś powinno być. Jakbyś mogła wstać i zobaczyć, co jest pod twoim krzesłem, możesz pokazać wszystkim, co jest pod twoim krzesłem. Jest koperta. Na tej kopercie co jest napisane? I jakbyś mogła oderwać tą kopertę i widzisz, ona jest zamknięta, nie? Jakbyś mogła otworzyć tą kopertę i zobaczyć, co jest w środku. Jakbyś mogła rozłożyć tą kartkę i pokazać wszystkim, co to jest za kartka. Dziesiątka serce.
To jest magia!
To jest magia. Ponieważ zostało mi trochę... Ja bardzo tobie dziękuję. Ponieważ zostało mi trochę czasu, myślałem, że skończę trochę później. To poproszę jeszcze jedną osobę na widownię. Dobrze. Zapraszam, tym razem będzie kuchar. Słuchaj. Nie, spokojnie, ty będziesz stał. Dobrze, teraz słychać mnie? Będę starał się troszkę głośniej mówić, ponieważ w tym przypadku będę musiał używać talii. No a jak wiadomo, nawet wyciąganie talii jedną ręką jest trudne. Słuchaj. Tak jest. Dobrze, mamy tutaj talię. Czy możesz potwierdzić, że wszystkie karty są różne?
Tak, wszystkie są różne.
Pokażę jeszcze do publiczności. Wszystkie karty są różne, nie ma dwóch takich samych kart. Mało tego, wyjąłem nawet jokery, żeby żadne karty się nie powtarzały. Nie ma jokerów, prawda? Nie kłamię. Jak większość iluzjonistów. Słuchaj, mam tutaj marker. Za chwilę będziesz musiał podpisać jedną kartę, ok? Piękne, tak. Słuchaj, wybierz dowolną kartę. Okej, widziałem dobrze. Podpisz tę kartę. I pokaż wszystkim, co to jest za karta. Spoko, ja też mogę zobaczyć. Pięknie. Więc to jest...
Wszyscy widzieli?
Czy podpisywałeś jeszcze jakiegoś króla pik ostatnio? Nie. Bardzo dobrze. To znaczy, że to jest jedyny taki król.
To jedyny taki autograf. Możesz go dla siebie zachować.
Jedyny. Dobrze. Zachowam. Więc mamy króla pik. Dobrze. Włożymy go do środka w taki sposób. Do środka? Jest włożony?
Dobrze, ale kobieta, o ja cię będziesz się czepiał. Przetasuję. Nawet mi się zdarza. Więc przetasujemy parę razy talię. Słuchaj. Mazek, poproszę. Słuchaj. Weź teraz tę talię w taki sposób i złap w taki sposób. O, dokładnie w taki sposób. Słuchaj. Wyobraź sobie, że gdzieś tutaj jest twoja karta. Daj niżej troszkę rękę. I wyobraź sobie, że gdzieś tam jest twoja karta. Wyobrażasz sobie? I trzymaj na tyle mocno, że jak uderzę, to zostanie tam kilka kart, ok? Dobrze. Jedna karta ci została w ręce. Czy to jest twoja karta? Z twoim autografem? Możesz sobie tam.
Wow. Okej, jak to działa? Czy tak działa?
Ten działa, ale...
Halo, halo? Posłuchajcie, jeszcze wielkie oklaski. Normalnie. Adrian. To nic nie było ustawione, dobra? On przyszedł, on ich nie zna, po raz pierwszy się spotkali, poręczem Facebooka, złapcie Adrian Lamberski, możecie go znaleźć.
Adrian Lamberski
Posłuchajcie, są różne magie, jest muzyki, sztuki, ale to była magia iluzji. Ale to było niesamowite, Adrian, super, gratulacje.